Witam Państwa bardzo serdecznie na aukcji Motodeal Tarczyn. Dzisiaj zaprezentuję Państwu Volvo V40 D3 150 koni w wersji R-DESIGN. Auto pochodzi z 2016, a tak naprawdę z 2017 roku. Z racji tego, że pierwsza rejestracja auto wyjechało na drogi w 2017 roku, natomiast produkcja przypada na 2016 rok, więc my to auto prezentujemy jako auto z 2016 roku, ponieważ nie zajmujemy się żadnym naciąganiem roczników. Auto oczywiście w białym, pięknym kolorze, w pakiecie R-DESIGN wygląda niesamowicie. Przebieg jest to 120 tysięcy kilometrów. Zanim opowiem o wyposażeniu tego pojazdu, to powiem kilka słów o tym, skąd takie auto się u nas wzięło. Przecież film też robimy w pełnym słońcu, tylko dlatego, żeby pokazać Państwu w całej okazałości samochód. W pełnym słońcu każdy defekt automatycznie byłoby widać. Auto zakupiliśmy do naszej firmy, jak wszystkie nasze auta, z domu aukcyjnego, z aukcji aut poleasingowych, z aukcji aut pobankowych, po wynajmach długoterminowych i tylko takie auta nas interesują. Rynki, jakie nas też interesują, są Niemcy, Belgia, Holandia i Luksemburg. To auto pochodzi z Holandii. Zakup auta od instytucji finansowej poprzez dom aukcyjny gwarantuje nam przede wszystkim stan pojazdu. Stan pojazdu to jest absolutnie idealny, ponieważ mamy pełne opisy rzeczoznawców, typu opisy lakieru, opisy mechaniczne, wad mechanicznych i tak dalej, więc posiadamy absolutnie szczegółowe raporty odnośnie tego pojazdu. Jest on w 100% bezwypadkowy, posiada pierwszy lakier. Sami też to zweryfikowaliśmy, jak to auto do nas dotarło i ten lakier absolutnie jest w oryginale. Do tego, przez to, że zakupione auto z domu aukcyjnego, posiadamy w pełni legalne źródło pochodzenia takiego samochodu. Wystawiamy jeden z najlepszych możliwych rachunków, jaki może być na auta poleasingowe, pobankowe, czyli fakturę VAT 23%. Podana cena jest ceną brutto, więc jak ktoś bierze na firmę, taki VAT sobie może spokojnie jeszcze odliczyć. Ponadto dzisiaj bardzo ważne też jest legalne źródło pochodzenia i tu takie mamy, ponieważ mamy fakturę w języku polskim, mamy przelew za auto bankowy, posiadamy absolutnie dokładnie wszystkie dokumenty, jakie tylko mogą być. Dodatkowo auto jest zarejestrowane już u nas w kraju. Tak naprawdę wyjeżdża się od nas na polskich tablicach. Auto można kupić od nas w leasing, można kupić od nas za gotówkę. No mówię, firma ma duży plus, bo VAT sobie może odliczyć. Osoba prywatna nie płaci 2% podatku PCC, co też jest dość pokaźną sumą, więc tu jest dużo korzyści przy takiej metodzie, formie sprzedaży na fakturę VAT 23%. A teraz przejdźmy troszkę do detali, szczegółów tego pojazdu. Mocno go zbliżymy. Auto jest w pakiecie R-DESIGN, więc cały ten zderzak Przedni jest od R-ki. Wygląda on bardzo zadziornie, niesamowicie. Ma takie czarne wstawki, do tego biały kolor, wygląda to naprawdę świetnie. Auto bardzo bogato wyposażone. Tutaj na pierwszy rzut oka nam się rzuca radar, czyli aktywny tempomat. Dodatkowo auto jest wyposażone w funkcję Line Assist, czyli utrzymywanie toru jazdy. I mamy, a radar, aktywny tempomat nam utrzymuje odległość od poprzedzającego nas pojazdu. Na autostradzie to powoduje taki efekt w pewnym sensie autonomicznej już jazdy, więc to są bardzo rozwinięte systemy. Mamy najwyższej klasy oświetlenie, tak zwane młotki, czyli już full LED system. To już są światła inteligentne, światła adaptacyjne, które same zmieniają światła z długich na krótkie, światła, które nie oślepiają nadjeżdżających z przeciwka, więc jest to bardzo wysokiej klasy oświetlenie. Dodatkowo pakiet R-Design i felgi mamy też od pakietu R-Design, 16-calowe R-ki, bardzo ładnie one się tutaj prezentują. Piękne srebrne lustereczka, które wyróżniają się w tym samochodzie. Mówię, w połączeniu z białym kolorem prezentuje się to naprawdę świetnie. I tak jak mówię, auto jest naprawdę w stanie perfekcyjnym. Żadnych rysek, dołków, gniotek, które nas potrafią irytować. R-Design V40 bardzo ładnie wygląda z tyłu. Jest bardzo drapieżny, agresywny. Tutaj mamy, charakteryzuje się on takim dyfuzorem z tyłu z dwoma końcówkami wydechu. Bardzo ładnie ten dyfuzor wygląda. Do tego oczywiście tu jeszcze mamy D3, czyli 150 koni i emblemat R-Design. Zajrzymy do środka, natomiast film robimy absolutnie w pełnym słońcu, więc ja pozwolę sobie cofnąć tym autem do garażu, czyli w ramach filmu zrobię 10-metrową jazdę próbną, żeby pokazać Państwu lepiej wnętrze, żebym ja też jako operator widział dokładnie, co nagrywam, gdyż w pełnym słońcu jest to praktycznie niewykonalne. Już sobie cofniemy. O, troszkę lepiej przestanie nam tutaj słońce nas męczyć. Dobra, zaczniemy od boczków. Boczki mamy. Cały środek stricte jest od pakietu R-Design. Czyli środek mamy też taki, boczki obszyte tutaj skórą. Wygląda to naprawdę niesamowicie fajnie. I jest to wszystko w idealnym stanie. Jeden z najlepszych możliwych foteli, czyli skóra połączona z alkantarą. Fotele oczywiście też R-Design. Utrzymany w stanie absolutnie perfekcyjnym. Tu nawet najbardziej narażony element Jest w stanie idealnym, co potwierdza też dość znikomy przebieg 120 tysięcy kilometrów. Jak na ten rok, to doskonale Państwo wiedzą, że mogłoby być znacznie, te samochody robiły znacznie więcej, więc tu mamy przebieg dosyć śladowy. Do tego mamy kierownicę też R-Design dwuczęściowo obszytą, absolutnie też w stanie idealnym, z manetkami tutaj w kierownicy F1. Bardzo fajnie ona się prezentuje. Interaktywne zegary. Interaktywne zegary. Tutaj Państwo widzą czytanie znaków drogowych też. Samochodzik nam się pojawia tutaj od aktywnego tempomatu. Auto powinno nam automatycznie też zahamować w razie konieczności. Zegary są interaktywne, mają zmienne motywy. Możemy sobie zrobić jeszcze taki motyw. No wygląda to naprawdę, naprawdę świetnie, są bardzo intuicyjne, bardzo przejrzyste. Co dalej? Auto wyposażone w najlepszą skrzynię Gardetronic automatyczną, co sprawia przede wszystkim, że to auto też jest bardzo unikatowe, ponieważ V40 w automacie jest bardzo, bardzo mało. Do tego auto posiada karbonowe dekory, co wygląda to naprawdę fajnie. Chyba karbonowy dekor to jeden z najładniejszych dekorów. No i tutaj te przyciski też świadczą o tym, jak bardzo fajnie wyposażony jest ten samochód. Czyli mamy radar, line assist, bardzo fajnie tutaj to wszystko jest skonfigurowane. Do tego auto jest wyposażone, tu musimy chyba zamknąć drzwi, to zamkniemy je. Dobra, tu sobie cofniemy, bo tu nam się włączyło, ponieważ jest mało paliwa, żeby nas nawigowało. No dobra, nie do końca też potrafię tutaj to zrobić. Auto jest wyposażone tutaj we wszystkie systemy. To dla znawców Volvo. Wchodzimy w moje V40. W moje V40 to mamy wszystkie systemy bezpieczeństwa. Oczywiście jest wyposażony samochód w system czujników przód, tył z wizualizacją, co też bardzo ułatwia parkowanie. Podsumowując auto, o, jeszcze pokażemy może Państwu fotel pasażera. Fotel pasażera absolutnie w idealnym stanie. Tak jak cały samochód. Ja też robię takie zbliżenia dosyć, żeby pokazać, że ten samochód praktycznie nie posiada żadnych śladów użytkowania, co bardzo fajnie jest kupić sobie taki samochód używany, który naprawdę jest w idealnym stanie i będzie cieszył przez najbliższe lata. Pokażę Państwu jeszcze kanapę z tyłu. Ha, niestety troszkę mnie technologia przerosła, bo jeszcze trzeba sobie ją otworzyć. O, kanapa z tyłu prezentuje się następująco, też jest absolutnie w stanie idealnym.
A tak się prezentuje cały kokpit samochodu. Więc tak jak mówię, podsumowując, 2017 rok auto wyjechało na drogi, 2016 rok produkcji, 120 tysięcy przebiegu, pełna faktura VAT 23, piękne tutaj jeszcze oświetlenie lamp z tyłu. Dziękuję za chwilę uwagi. Z wszystkich zainteresowanych zapraszam do zakupu, bo naprawdę warto.